Także witam w kolejnej części zmagań z tym oto tu potworem. Dokształciłem się trochę w instrukcji serwisowania tych silników John Deere'a i teraz tak, co ważne. Koło zamachowe wchodzi tutaj dziesięć milimetrów na czop wał, czyli wbiłem, czy tam ustaliłem uszczelniacz jedenaście milimetrów i nowy uszczelniacz ma luz między tą blaszką a tą wargą tam uszczelniającą. Zbliżę. Ma luz od trzech i pół do sześciu milimetrów. Ja tak starałem się trafić w cztery. Wtedy tu jest taka gumka i ona też ładnie wtedy uszczelnia. I myślę, że tak powinno być dobrze. Miałem tu już śrubę wkręconą, kręciłem wałem, idzie lekko, czyli jest dobrze. I tu jest pięć milimetrów. pięć, pięć, pięć z groszem, pięć i pół milimetra chyba jest dookoła tutaj ustalony. No i to powinno być dobrze. I teraz tak. Oryginalnie do montażu tego uszczelniacza powinno być takie, takie narzędzie. Tu się przykręca na dwie śruby. Jest taka tulej i ona ma, jest tak zatoczona, że nam ładnie go ustala w odpowiednim momencie i w odpowiednim miejscu i wtedy te różnice są tak, jak ma być. Ale niestety nie mam takiego narzędzia. Trzeba by kupić jedno i potem zrobić ze stona podróbek, nie? Żeby się wróciło, nie? Bo można by sobie dotoczyć, coś tam zrobić, ale to i tak nic nam nie powie, bo nie wiemy w sumie oryginalnie tych, tych progów. No ja myślę, że tak będzie dobrze. No zobaczymy, ryzyk fizyk. No powinno być dobrze, no już bez przesady, nie? Tylko uszczelniać. Także biorę się za montaż koła zamachowego. No więc jest już engine sound. Chusteczka gada. Fajnie. Krótko. Do tego zapach świeżo spalonej ropy. Tej nowej już tego nie ma, nie? <laughs> Kilka rzeczy, kilka wymiarów, takich myślę, że praktycznych rzeczy i, i moich sugestii. Wymiana tych gum. W John Deere gumy tutaj to jest numer jeden, bardzo ważna sprawa. Trzeba je często wymieniać, bo jak się ich nie wymienia zbyt często, to potem się zbiera sito po polu. Ale to w każdym kombajnie, z tego co się orientowałem, jest taki podobny problem, także wymiana tych gum, no banalna sprawa, wystarczy to odkręcić, wymienić, ale chodzi tu o skręcanie. Do skręcania ja sobie już od razu ustawiłem. Chodzi o to, żeby tu był kąt prosty. Tu jest takie nacięcie, widzicie? Tak, tu i tu ma być kąt prosty, bo to jest połowa ruchu tego to mimośrodu. Jeżeli skręcimy na skrajnej pozycji, to rozerwiemy gumy w kilka minut, może w kilka godzin, a może w kilka dni, ale to jest nieważne. Uszkodzimy gumy, tak czy inaczej. Dlatego tu musi być kąt prosty. Kolejny temat, bo to już wszystko poskładane, oprócz tej, tej tu osłony. Tutaj. Tu przy załączonej mocarni w tym miejscu i w tym miejscu ma być od dwóch do pięciu milimetrów. Przy załączonej mocarni, ten pas od tej blachy. Co nam to daje? Jeżeli będziemy mieć za małą szczelinę, wiadomo, pas będzie tarł. Jeżeli będzie za duża szczelina, pas podczas, yy, yy, podczas normalnej pracy bez młócenia yy, będzie nam wibrował, bo będzie zabierało ten pas koło silnika. Będzie po prostu skakał i w tym momencie będzie go tam nadcierał, wycierał i co, co skutkuje krótszą eksploatacją pasa. Także tu dwa do pięciu milimetrów. Kolejne, kolejna sprawa. Tu. To sprzęgło. To sprzęgło to jest taki temat, że jest opisane w instrukcji, ile ma być, yy, ile chyba siedemnaście milimetrów te sprężyny. Ale ja mam to tak zrobione i tak przepraktykowane, że mam to tą nakrętkę dokręcam ręką i wcale nie mocno i tą kontruję. Dlaczego?
Yy, dlatego i te sprzęgło jest w sumie luźne. Yy, dlaczego? Wolę, żeby tu mi sprzęgło stanęło, jak ma mi mocarnia stanąć. Także to mam tylko tak, aby, aby łapie, że jakaś tam klucha coś wciągnie, tu sobie drytnie trzy, trzy razy, puści dalej i już jest dobrze. A jak będziemy mieć tu za mocno dociągnięte, to, to stoimy, kręcimy bęben, wiadomo. Nie wiem, jak to będzie widać. Takie same sprzęgło, takie same, podobne jest tutaj przy podajniku. Ta sprężyna ma mieć sześćdziesiąt milimetrów długo, yy, długości. Tak ma być dokręcone. Ja mam to tam dokręcone na oko, trochę słabiej. Wolę, żeby to stanęło, przeskoczyło, jak, jak miałoby coś uszkodzić. Także kilka wymiarów.
A! Jechałeś tym kombajnem, tutaj podjechałeś?
No.
A tutaj nim podjechałeś?
Mhm. Chłodnicę chciałem wyciągać i myć, ale stwierdziłem, że wydmucham ją porządnie i nie wyciągam jej. Po prostu, że tak powiem, z lenistwa. Ale to już mam skończone. To już mam skończone. Yy, źle pokazywałem na ostatnim filmie to śmigło. To śmigło jest tutaj. A stało tak, w tej pozycji. Tak stało te, te śmigło. Ja myślałem, że tak musi być, a to się okazało, że tam jest łożysko i to ma się kulać. Co jeszcze? Dorobiłem tutaj nową uszczelkę, bo w sumie ją zamówiłem, ale coś tam się ociągają z dostawą. Dorobiłem taką sobie uszczelkę nową z plandeki. Tu jest taka, mm, taka miotełka pod spodem i taka uszczelka. I, i to tak zrobiłem. Wiadomo, nowe łożyska. Zobaczymy, jak to będzie śmigało wszystko. To więc kombajn poskładany, w kupę wszystko prze, przejrzane, przesmarowane, powymienione filtry. Także czeka na żniwa. Pogoda oczywiście jest taka u nas bardziej, o, taka, taka bardziej błotna. Dużo, dużo zabawy z nim nie było, no ale wiadomo, trzeba przejrzeć. Po pierwsze, po drugie, tak jak już mówiłem, jest tutaj wszystko przejrzane, wszystko trzeba przepatrzeć, a teraz się biorę za headery, bo tak jak wspominałem, mamy do niego dwa headery, jeden jest typowo tylko do rzepaku, drugi jest do zboża i w każdego trzeba też przejrzeć, przesmarować, przepatrzeć. No właśnie, kombajn też przesmarowany już i sobie będzie czekał teraz kilka dni.
Może nawet dwa tygodnie, zależy od pogody. No ale lepiej mieć już tu ogarnięte. Jeszcze mam pracę w silosach i, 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 i w takich tematach, że no wiadomo, jest co robić. Myślę, że z headerów tam gdzie będę nagrywał, tam chyba nie ma co. Jedną tylko rzecz tam w rzepakowym zmieniam, ale to tam powiem przy okazji młócenia rzepaku. Będzie film z prasy za parę dni. Postaram się coś nagrać, także trzymajcie się, do następnego razu, cześć.